Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj nadaję z bazy, czyli z domu, z powodów nieco wymuszonych. Z powodów wymuszonych. Mam dość taką poważną kontuzję w postaci złamanej ręki. No cóż, na takim niewielkim wzniesieniu poślizgnąłem się na liściach i tak niefortunnie się podparłem, że złamałem obydwie kości w przedramieniu, jeszcze z przesunięciem, także rekonwalescencja i dochodzenie do siebie zajmie mi jakiś czas. Stąd też chciałbym nadrobić zaległości w pracach dotyczących mojego folderu, playlisty. Fajny film wczoraj widziałem, <laughs> bo jakoś zabrakło mi wenny i czasu, żeby realizować ten cykl. No, a teraz w naturalny sposób mam <laughs> dużo wolnego czasu w domu i mogę powspominać, opowiedzieć o moich refleksjach na temat filmów, które miałem przyjemność oglądać. I takim właśnie filmem jest Top Gun. W reżyserii Tony'ego Scotta, film z 1986 roku. Tony Scott jest młodszym bratem znanego reżysera Ridleya Scotta. I o sequelu zupełnie świeżym, niedawno pojawił się w kinach, Top Gun Maverick, czyli kontynuacja tego tematu. I reżyserem tego drugiego filmu również miał być Tony Scott. No ale na przeszkodzie stanął fakt, że Tony Scott popełnił samobójstwo. I ponoć już w 2012 roku były gotowe materiały, scenariusz, można było przystąpić do realizacji. No ale właśnie ten smutny fakt te plany pokrzyżował. Tego podjął się reżyser o polsko brzmiącym nazwisku Joseph Kosiński. Ten Top Gun z 80. lat to zaliczam do tej kategorii filmów, bo też mam jakiś swój taki <laughs> prywatny podział, na film, który obejrzałem. Powiedziałem, no okej, jest w porządku, fajny, ale nie widzę żadnego powodu, żeby do niego wracać, żeby go sobie odświeżać.
No, obejrzałem, dobry film, dobre amerykańskie kino, okej. Przez to, że jestem kinomanem, no to często rozmawiam na temat filmów i tych nowych, i tych starych, i tych jeszcze starszych. I przypominam sobie, że już dawno, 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 dawno zarejestrowałem taką ciekawostkę, według mnie ciekawostkę, że kilka osób, to znaczy kilka młodych dziewczyn i pań, wspomniało o tym, że na liście ulubionych filmów znajduje się właśnie Top Gun. I to na początku mnie troszkę zaskoczyło, bo sobie myślę, zaraz, zaraz. Przecież to jest typowo takie męskie kino, tu walczą w powietrzu, samoloty, myśliwce. No. Dlaczego tak wiele moich koleżanek wybierało właśnie ten film jako jeden ze swoich ulubionych? No, <laughs> nie jest to jakaś wielka tajemnica, nie jest to jakaś trudna zagadka do rozwikłania. Oczywiście chodzi o kogo? O Toma Cruise'a. <laughs> Chłopaka, który jest doskonałym pilotem, mistrzem w tej dziedzinie, który również jeździ na motocyklu, w takiej fajnej kurtce z naszywkami. Ta sama kurtka, no nie wiem, czy to była inspiracja dla Pasikowskiego, że w Psach właśnie główny bohater, którego odtwarzał Bogusław Linda, nosił bardzo podobną kurtkę skórzaną z takimi właśnie naszywkami i na rękawach tutaj i z przodu. No, taka kurtka była obiektem marzeń chłopaków w 80. latach. Ale nie o kurtce, <laughs> tylko o aktorach. Obok Toma Cruise'a widzimy tutaj Val Kilmera również, też jakże młodego aktora, którego bardzo lubię i cenię sobie z jednej roli w Gorączce, tam gdzie obok Roberta De Niro występował i Ala Pacino. Pamiętacie Państwo taki dość długi, sensacyjny film, ale jakże dobry. I właśnie tam Val Kilmer no, błysnął takim talentem i został świetnie poprowadzony właśnie reżysersko i tam wydobyto z niego wszystkie te jego jakieś takie możliwości. Natomiast w tym filmie gra takiego antagonistę Cruise'a, który nosi ksywę, tenże Val Kilmer nosi ksywę Iceman, czyli wskazywałoby na kogoś, kto tutaj jest taki, panuje nad swoimi emocjami, uczuciami, no tam nie do końca. Główną rolę kobiecą odtwarza Kelly McGillis. To jest chyba jedyna rola, do której miałbym zastrzeżenia. Wydaje mi się, że można było zagrać to lepiej. Obok niej widzimy Maggie Ryan. Przez to, że mamy możliwość właśnie porównania tutaj ich gry, no ta pierwsza wypada na niekorzyść. Jeszcze chwilę wrócę do pytania, dlaczego kobietom bardziej się podobał ten film niż mężczyznom. Może nie będę tak uogólniał, ale w moim kręgu, powiedzmy, tak.
Jak zapytałem swojej żony, co ona pamięta z tego starego filmu, no to ona pierwsze to powiedziała, no Tom Cruise, to jest tak, od razu na pierwszym miejscu wymieniła, i muzyka. Właśnie, właśnie, muzyka. Ja pamiętałem, że tam jest dobra muzyka w tym filmie. I ci, którzy w 80. latach chodzili na dyskoteki, czy słuchali powiedzmy takiej muzyki typu tam New Romantic, to na pewno <laughs> ten utwór musiał się wryć w pamięć. Mam na myśli tutaj utwór zatytułowany Take Breath Away zespołu Berlin. Bardzo popularny, stał się przebojem <clears throat> ten utwór dzięki filmowi. Zresztą film wylansował również Cruise'a, to znaczy on nie był jakimś nieznanym aktorem, bo on wcześniej grał w takiej komedii, Boże, zapomniałem, jak ona się nazywała, która już go, że tak powiem, jego nazwisko nadała tutaj znaczenia w Hollywood, ale tak sławę ogólnoświatową uzyskał właśnie dzięki Top Gunowi. I ta ścieżka, ten soundtrack, nie tylko ten utwór, który wymieniłem, ale jeszcze kilka innych, tam Loggins chyba zdaje się też jakieś utwory były jego. Także w ten film od strony właśnie tutaj dźwiękowej i muzycznej był bardzo dobry. I słuchajcie Państwo, dlaczego ja tak nie doceniłem tego filmu za pierwszym razem? No, <clears throat> szukałem przyczyn, bo teraz po obejrzeniu sequelu wróciłem do starego filmu, ponieważ HBO go wznowiło. Bardzo dobry pomysł, wiedzieli, że na fali popularności właśnie tego sequelu można odświeżyć ten stary film. I ze zdziwieniem obejrzałem go naprawdę, no nie powiem z zapartym tchem, ale obejrzałem go z wielką przyjemnością. Co takiego było, że wtedy mi się tak nie spodobał? No jedna rzecz. Ja ten film oglądałem na wideo. Wyobraźcie sobie Państwo na kiepskich telewizorach, na kiepskiej jakiejś taśmie, która była licha, na VHS-ie. Stąd też no, jakość tego filmu, ja nie mogłem docenić tych wszystkich walorów, nie? Szczególnie takich, jeśli chodzi o zdjęcia, nie? Walki tych samolotów. Może powinniśmy przejść teraz w tym miejscu do tego nowego filmu. I tak jak wspomniałem, Joseph Kosiński już w 2017 przystąpił do kręcenia tego sequelu i miał do dyspozycji no oczywiście zdecydowanie więcej tutaj narzędzi w postaci nowoczesnej elektroniki. Tam jakieś specjalne kamery, które w jakiejś wielkiej rozdzielczości i z doskonałą jakością rejestrują obraz.
Wiadomo, no dźwięk. I powiem tak, ja celowo zaprosiłem moją córkę na ten film. Poszliśmy razem do kina, bo tak obserwowałem jej reakcję i znam moją córkę Marikę. Wiem, kiedy coś chwali tam powiedzmy z kurtuazji, a coś, kiedy jest to spontaniczne i rzeczywiście jej się podoba. I wyszliśmy z kina, ja tak bacznie obserwowałem właśnie reakcję i tak zapytałem, no i co, Marika, podoba Ci się? Ona mówi, bardzo dobry film, bardzo dobry film. I ja, nic mi nie pozostawało, tylko potwierdzić. Ten film jest bardzo dobry. Mało tego, ja powiem tak, że on jest lepszy od tego pierwszego filmu, od pierwowzoru. Też są walki, też jest ta taka długa sekwencja właśnie tych lotów tymi odrzutowcami. No kurczę, robi to wrażenie, naprawdę robi to wrażenie, to musi zrobić wrażenie na każdym, nie? Jest oczywiście też nawiązanie do tego wątku miłosnego, choć aktorka już jest inna. Tu jest taka ciekawostka, no bo Tom Cruise nie jest, jak Państwo wiecie, niewysoki. I widać to dokładnie w jednej ze scen pierwszego filmu, kiedy oni stoją właśnie w barze, poszli sobie tam napić się jakiegoś piwa i koło niego stoi Val Kilmer, stoi obok niego również Anthony Edwards, czyli filmowy Goose i jeszcze jakiś tam z aktorów. I wyraźnie widać, że oni górują prawie głową, o głowę nad Cruise'em. W filmach akcji, gdzie no Tom Cruise jest super popularnym aktorem, tak? Macie Państwo, dokładnie wszyscy o tym wiemy. Bardzo go lubię właśnie tam w rolach Mission Impossible czy Jacka Reachera. No świetnie gra, świetnie, naprawdę doskonale gra, ale też chyba właśnie realizatorzy mają kłopot tutaj szczególnie z kobietami, kiedy żeby tak dobrać partnerkę, żeby nie była wyższa właśnie o głowę od Cruise'a, no bo to by wtedy troszeczkę wyglądało groteskowo. I chyba to się udaje tutaj w tym filmie, jednym i drugim. Jeżeli chodzi o Gusta, to chyba niewiele się zmienia. Dalej lubimy takich zbuntowanych, takich niesubordynowanych, zawadiackich, <laughs> a zarazem zwycięskich bohaterów, jakim jest Cruise, Tom Cruise i tutaj jego filmowy Maverick, który mimo przeciwności, mimo jakichś tam wahań, mimo jakichś wątpliwości, wszystko to przełamuje i wygrywa. I za to lubię amerykańskie filmy. Może jeszcze zanim Zakończę ten mój krótki film, to chciałbym wspomnieć o tych scenach, które mi utkwiły w pamięci z pierwszego filmu. Już nie z tego momentu, kiedy odświeżałem sobie go, tylko co ja z tamtego filmu pamiętałem. No oczywiście pamiętałem Toma Cruise'a, który tam właśnie walczy, tak, w tych, ale tam jest taka fajna scena, gdzie oni podrywają dziewczynę na śpiewanie, nie? Tak, a cappella, on zaczyna jako taki, ciągnie coś solo, potem dołącza kolega, a potem dołącza cała grupa żołnierzy. No i tam ta piosenka jest skierowana właśnie tutaj do naszej bohaterki i ona jest tak tutaj strasznie tym ujęta i urzeczona właśnie, że taki występ specjalnie jest jej dedykowany. I przyznam, że miałem takiego kolegę, który właśnie miał bardzo dobry słuch muzyczny i potrafił i dobrą pamięć do piosenek. No i pamiętam, <laughs> że on często się posługiwał w ten sam sposób. Stąd też właśnie takie skojarzenie, że posługiwał się podczas podrywania dziewczyn <laughs> właśnie tą metodą. Stąd też chyba dlatego mi tak utkwił w pamięci właśnie ten fakt, że coś takiego tam miało miejsce w tym starym filmie. No i to wszystko w zasadzie, co <laughs> zapamiętałem, trochę wstyd. A tutaj, no, jeśli chodzi o ten film najnowszy, no to na świeżo jestem, no może nie, bo to tam kilka miesięcy upłynęło od tego, jak oglądałem go. Ale pierwsza rzecz, która mi tutaj utkwiła w pamięci i tak pozostanie, to właśnie ta sekwencja otwierająca, nie? Kiedy ja mówię, o kurczę, przecież ja to znam, nie? Pojawiają się pierwsze nuty, pierwsze jakieś tam takty muzyki i ja mówię, kurczę, no tak, przecież znam to, jasne, oczywiście, pewnie, pamiętam. Słuchajcie, to jest 30, tak, zaraz ile to, 86, 36 lat. To naprawdę ta muzyka musiała być dobra. Zresztą inaczej, ta muzyka często gdzieś wraca, gdzieś ją słyszymy w radiu, gdzieś jest tłem do czegoś, także to nie jest tak, że ja ją po 36 latach usłyszałem po raz kolejny. Na pewno gdzieś jeszcze po drodze miałem okazję to słyszeć. I teraz na zakończenie, co chciałbym powiedzieć? No chciałbym powiedzieć, że czasami ciągnie się jakiś film tak na siłę trochę. Był kasowy, no a może jeszcze troszeczkę się tutaj kuponów od tego odetnie, może jeszcze zarobimy, bo, że tak powiem, bazując na sławie poprzednika, może nam się uda osiągnąć sukces. No niech będzie mniejszy, ale zawsze jakiś sukces. W okresie popandemicznym, no nie wiem, czy tak już mogę nazwać ten czas, rok 2022, rekord kasowy, $1 miliard przychodu na całym świecie. Proszę Państwa, no to jest ogromny sukces, nie?
I jedną rzecz, która mi przychodzi do głowy i życzenie, żeby poprzestać na tym. Mi się wydaje, że ten temat już <laughs> Top Guna i Mavericka już jest wyczerpany, nie? Zostawić w spokoju, już nie eksploatować tego biednego Toma Cruise'a, który świetnie się sprawdził w pierwszym i w drugim filmie i pewnie i w trzecim, bo jakoś to wyglądało, ale wydaje mi się, że wystarczy. Tylko trzeba podziękować właśnie twórcom za te dwa dobre filmy. Dziękuję i zapraszam <laughs> na moje kolejne filmiki dotyczące filmów starych i filmów nowszych.